Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z mierzymy. Chciałam już powiedzieć, że z testem kosmetyków, ale nie. Dzisiaj będzie mierzymy z marki Mohito. Mam dla Was tutaj kilka sukienek i kompletów, a także kurteczkę, która bardzo mi się na stronie podobała i mam nadzieję, że będzie fajnie na mnie leżała. Także jeżeli Was ten temat interesuje, no to zapraszam do oglądania. No i zacznę sobie od tej oto sukienki, która jak widać jest dość krótka. Jest to taka mini, nie jest jakaś bardzo krótka. Przy moim metr sześćdziesiąt cztery sięga mi do kolan, o ile dobrze widzę, tak? Tak, troszeczkę ponad kolano. Tak się prezentuje. Jest to taka sukienka o kroju bombki. Szczerze, bardzo mi się podoba, w sensie sama w sobie sukienka uważam, że jest przepiękna i modelka, która ją prezentuje na stronie, też jest przepiękna, ale... No i teraz już sobie zejdę z mojego stołka i Wam zaraz opowiem. Tutaj przygotowałam się, dzisiaj mam lustro, także jest dobrze. I tak, to co ja tutaj widzę, no to po pierwsze, jeżeli chodzi o skład, mamy tutaj głównie bawełnę. Tutaj ta wierzchnia warstwa spódnicy jest właśnie sto procent bawełny, a pod spodem i na górze tutaj mamy materiał złożony z bawełny oraz elastanu. Wzór uważam, że jest przepiękny, krój jest przepiękny, ale no niestety nie dla mnie. <laughs> Także tak, tutaj mamy na pewno, jeżeli ktoś ma węższe biodra, no to bardzo ładnie tutaj ta sukienka podkreśli talię i właśnie em, rozszerzy Wam optycznie, poszerzy Wam biodra, także będziecie wyglądać bardzo, no tak kobieco bym powiedziała. E, ale to, co mi się tutaj nie podoba, od razu Wam <laughs> mówię, to to, że tutaj jest tak jakby trochę, czekajcie, o tak, trochę tutaj za dużo materiału, tu się troszeczkę marszczy i dla mnie sama ta góra, ten jakby top tej sukienki jest niestety ale za długi, bo on mi się kończy w tym miejscu, gdzie mi się już biodra zaczynają. On mi się powinien kończyć w talii, czyli dosłownie jakieś dwa centymetry wyżej i wtedy uważam, że wyglądałoby to dużo, dużo lepiej, bo po prostu miałabym podkreślone najwyższe miejsce tutaj, wyglądałabym szczuplej, no i tutaj potem by się ta sukienka tak ładnie rozchodziła. Także dla mnie osobiście to jest minus, ale e, powiem Wam szczerze, że jak mierzyłam suknie ślubne ileś tam lat temu, no to właśnie też zawsze miałam ten problem, że jakby ten y, gorset, ta góra była dla mnie po prostu za długa i nie leżała w tym miejscu, gdzie powinna. Poza tym uważam, że sukienka jest bardzo ładna i trochę żałuję, <laughs> no żałuję, że nie jest dla mnie, bo właśnie przez to, że ona tutaj jest troszkę za długa, no to ona też, um, jakby widzicie, ona tu jest tak skrojona w taką fałkę e, i ona schodzi za nisko, przez co też tutaj mi się na pupie podwija, bo tu już na pośladkach po prostu podchodzi mi do góry i no nie wygląda to dobrze, bo ona o, po chwili robi się tak i tutaj się wtedy marszczy. Gdyby ona tutaj na górze była krótsza, to dla mnie by to było dużo lepsze rozwiązanie. Jeżeli chodzi tutaj o wykonanie, to uważam, że sukienka wygląda bardzo ładnie.
No i jeżeli tylko lubicie tego typu sukienki, szukacie może jakiejś takiej sukienki, bombki mini, bez rękawów na jakieś wesele albo po prostu tak na jakiś letni spacer, czy ogólnie jakąś okazję, no to myślę, że tutaj mamy bardzo fajną propozycję. Wzór uważam, że jest naprawdę przepiękny. Mamy tutaj taki kolor troszkę ecru, z, na stronie jest napisane fioletowymi kwiatami, ja bym powiedziała, że one są niebieskie. Mnie się osobiście bardzo podoba, szkoda tylko, że właśnie um, no, nie jest do mnie dopasowana. Materiał też jest bardzo przyjemny, tutaj ta góra jest elastyczna dzięki zawartości elastanu. Jeszcze Wam tak pokażę.
Sukienka kosztowała sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i nie wspomniałam o tym wcześniej, ale ja mam na sobie rozmiar M. Przechodzimy sobie teraz do kolejnej propozycji. Jest to taki komplet, który no niestety jest poliestrowy. To już mi się bardzo nie podoba, ale no, no taki był, jaki był. Jest to mohito we współpracy z Izabelą Janachowską. Ona tam miała kilka różnych propozycji kreacji, mnie się ta bardzo spodobała i wydaje mi się, że w ogóle ta czerwień do mnie pasuje. Dobrze się czuję w tym kolorze, szczerze mówiąc, a rzadko kiedy chodzę w czerwieni. Co do samego mm, materiału, to on jest taki dość sztywny, nie jest to specjalnie przyjemne. Osobiście mnie trochę gryzie, szczególnie tutaj ten top, bo powiedzmy, że tutaj jeszcze, gdzie to jest ta spódnica i ona nie jest taka obcisła, no to tutaj wszystko jakby jest ok. Natomiast tutaj w talii, gdzie ona już przylega i tutaj właśnie niestety, ale od wewnątrz też jest ta koronka, no to tutaj ona mnie już gryzie i tak samo właśnie ten top mnie tutaj w barkach, w ramionach troszkę gryzie. Ale najpierw Wam się pokażę, że tak powiem, w całej okazałości. Przy okazji powiem Wam, ile kosztowały te rzeczy. Także spódnica kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, a no, ten top kosztował niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Mm, ogólnie uważam, że całość wygląda bardzo ładnie. Myślę, że bardzo fajnie będzie to wyglądać na wyższych ode mnie osobach. Przypomnę, że mam metr sześćdziesiąt cztery, także nie jestem jakaś specjalnie wysoka, ale też nie jestem jakaś bardzo niska. Ja mam rozmiar M zarówno w spódnicy, jak i w bluzce. I tutaj niestety, ale no jakby zapięłam się, ale jest troszeczkę ciasnawo. Wolałabym, żebym tutaj miała troszeczkę więcej luzu, dzięki czemu na przykład jakbym, nie wiem, brała ten strój na wesele czy na jakąś inną okazję, gdzie bym sobie coś chciała zjeść, no to nie musiałabym się martwić, że potem będzie mnie z tego ścisku bolał brzuch. Ale dzięki temu, że jest też dopasowana, no to mamy tutaj bardzo ładne podkreślenie talii. Bardzo kobieco uważam, że ten strój wygląda, chociaż troszkę, nie wiem, czy nie jest troszeczkę za ciężki, szczególnie ta spódnica dla mnie. I gdyby ta spódnica może była troszeczkę krótsza, to by na mnie lepiej wyglądała. Ale w każdym razie e, uważam, że jest bardzo ładnie wykonana. Mamy tutaj takie kwiaty trzy D, zaraz się zbliżę, to zobaczycie sobie. Takie kwiaty trzy D, wzór kwiatowy. Jeżeli chodzi o top, to mamy taki z tyłu dekolt w literkę V i mamy guziczki.
Tutaj w rękawkach mm, jest tak średnio dużo miejsca. To nie jest jakby bardzo obcisłe dla mnie, ale no jeszcze czuję komfort, jak podniosę ręce do góry, to też nic mnie tutaj jakby nie ogranicza, ale mogło być troszeczkę luźniej, że tak powiem. Tutaj mamy taki dekolt w łódeczkę. Trochę mnie denerwuje to, że jak podnoszę ręce do góry, to ta bluzeczka bardzo mocno sama w sobie też idzie do góry, więc to jest dla mnie osobiście niezbyt przyjemne. Tutaj pod spodem nic nam nie prześwituje. Tak jak mówiłam, materiał to poliester, także na pewno nie będzie to dobry wybór na jakieś wesela, na przykład w lecie, czy jakieś takie okazje w ciepłe dni, bo po prostu się spocicie. Mi już w tym jest gorąco, szczerze mówiąc. A no ogólnie nie jest jakoś <laughs> bardzo ciepło. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, no to ona wypada troszeczkę, wydaje mi się, yy, troszeczkę większą niż ta spódnica, no bo tak jak mówię, tutaj spódnicę mam mocno dopasowaną, a ta bluzka tutaj zostaje troszeczkę luzu. Natomiast dla osób o większym biuście, no to przypuszczam, że tutaj już będzie po prostu tego miejsca trochę za mało. Także mam wrażenie, że tutaj z przodu jest trochę za mało miejsca, a z tyłu trochę za dużo, bo jak możecie pewnie zobaczyć, tutaj to odstaje i mogę całą rękę tutaj włożyć, nawet jeszcze odciągnąć. Ogólnie oceniam ten komplet na no bardzo ładny, tyle że na pewno nie na jakieś bardzo ciepłe dni, bo będzie Wam po prostu za gorąco. Tutaj na spódnicy też mamy takie zaszewki, dzięki czemu ona um, nie wygląda na taką bardzo um, rozłożystą, ale wydaje mi się tak czy siak, że jest ten strój dość taki ciężki, przez co właśnie na drobniejszych osobach może to po prostu wyglądać na no, no za ciężkie i tak przytłaczać. Kolejna sukienka. Myślałam, że to będzie taka sukienka bardziej, że tak powiem, na co dzień, czy gdzieś tam do biura, wiecie, takie do śmigania po prostu. E, ogólnie na stronie mi się bardzo podobała i tutaj takie małe zastrzeżenie. Na stronie było napisane, że jest to sto procent bawełna. Dopiero gdzieś tam w opisie dalej, jak zeszłam, to zobaczyłam, że jest jakby część materiału wykonana z bawełny, a część mniej więcej w jednej trzeciej z poliestru, a reszta to modal. No ale to tak trochę nieładnie moim zdaniem, że gdzieś tam na górze jest napis sto procent bawełna, a jak się wgłębimy, to po prostu okazuje się, że jednak nie do końca. W każdym razie, jeżeli chodzi o sukienkę, no to jakby ogólnie ona jest ładna, ale znowu nie dla mnie. Kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i chyba dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No i jak już Wam pokazałam, jak wyglądam, no to teraz um, kilka moich zastrzeżeń. Ogólnie rzecz biorąc, no to ona jest taka właśnie, no taka codzienna ta sukienka. Tutaj chyba góra jest bawełniana. Um, I tak, mamy taki dekolt w łódeczkę, to jest rozmiar M i tutaj niestety, ale ta góra znowu jest na mnie za duża, szczególnie tutaj w, barkach. Tutaj materiał jest jakby taki podwójny w tym miejscu i ta część taka od tej spod spodu, taka delikatnie zawinięta, ona się po prostu wywija. Dodatkowo tutaj ona prześwituje, co moim zdaniem nie wygląda fajnie. Krój tej góry tutaj jest w porządku, tylko właśnie dla mnie w tym rozmiarze M on jest po prostu za szeroki, ale ja często tak mam właśnie, że tutaj te góry są na mnie za długie i za szerokie. I tutaj, no właśnie, za długie, znowu. Jak ja bym to ściągnęła tak, jak to powinno być w tej sukience, no to ja bym to, to wiązanie miała tutaj, a talię mam gdzieś tutaj, czyli znowu te kilka centymetrów za, za nisko, dlatego ja sobie to tutaj o tak troszeczkę podwijam, no i wtedy tutaj ten materiał się znowu bardziej marszczy i zostaje nam tutaj takie o, takie coś. Co do tego paska, który tutaj jest, no to też trochę, kurczę, trochę tak to <laughs> słabo jest moim zdaniem rozwiązane, bo ciężko go tak tutaj zawiązać, żeby to tutaj było ładnie przykryte i żeby on ładnie przy okazji wyglądał. Zaraz spróbuję to zrobić. No bo jak to sobie tak, no to tutaj wtedy, no widać tutaj, nie, że tutaj jest trochę za dużo tego materiału, jakoś tak to się tutaj marszczy. No nie wygląda to moim zdaniem dobrze. Może dla innej figury byłoby to lepsze rozwiązanie, ale dla moich warunków no niestety nie bardzo. Tutaj znowu od tyłu, widzicie, tu mi się to wszystko marszczy. Jeżeli chodzi o materiał ogólnie, to jest dość cienki, więc tutaj bielizna trochę przebija, jakby odznacza się na ubraniu, więc tutaj by trzeba było mieć jakąś taką bieliznę, która się mniej odznacza po prostu. Długość znowu jest midi, tak jak w poprzedniej e, spódnicy właściwie. Więc o, mam nadzieję, że wszystko widać. Więc dla niższych osób no to na pewno będzie troszkę skracająca sylwetkę, tak jak u mnie. Ale ogólnie, no gdyby nie ten fakt właśnie, że ona tutaj jest na mnie za luźna, za duża, no to pewnie bym sobie ją zostawiła, bo podoba mi się jak wygląda, podoba mi się to połączenie kolorystyczne, a to, że gdzieś tam musiałabym ubrać jakąś inną bieliznę, to mi jakoś bardzo nie przeszkadza. Ja uważam, że czuć, że w tym dole jest poliester, że to nie jest taki, wiecie, przyjemny materiał jak ta góra, tutaj ta bawełna, tylko ten dół niestety, no też jak tak ręką przyjeżdżam, to czuję, że będzie się na przykład zaciągał. Także to też jest niestety minus. Ja tej sukienki nie zostawię, tak samo zresztą jak poprzednich dwóch propozycji, niestety także nie, ale mam nadzieję, że jeszcze coś w tych zakupach znajdę, co będę mogła sobie zostawić. Kolejna sukienka to już sukienka wykonana w stu procentach z bawełny. Mamy tutaj taką podwójną warstwę, jedną e, taką ażurową i drugą pod spodem, żeby nam tutaj nic nie prześwitywało, co jest bardzo fajne. Sukienka kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, a ja mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem. No i jeżeli chodzi o tą sukienkę, to tutaj mam taki sam problem jak w poprzednich dwóch, czyli ta góra jest dla mnie po prostu za długa i miejsce, które powinno być w talii, tak jak w tym momencie, gdy nie mam tym paskiem tutaj dość mocno ściśniętej tej sukienki, no to wtedy niestety, ale ono mi się obniża, no i nie wygląda to korzystnie po prostu. Przez to, że w tym momencie mam tą sukienkę właśnie tak do góry podciągniętą troszeczkę, tam gdzie ja mam talię, no to tutaj ona się marszczy, co też nie jest fajne. I z tyłu też to tak wygląda, o, po prostu wygląda tutaj, jakbym tą sukienkę miała na górze za dużą, a na dole odpowiednią. <laughs> Co do jakby samego materiału, no to jest to przyjemny materiał, trochę mi szczerze mówiąc w dotyku przypomina e, prześcieradło, no po prostu bawełniane prześcieradło. E, mamy tutaj kołnierzyk i przy kołnierzyku mamy tutaj taki malutki, um, nie wiem, czy taki złoto-srebrny guzik, nie jestem pewna w tym momencie, jaki to jest kolor. E, mamy też pasek, który no, jest materiałowy po prostu, nic specjalnego, jeszcze przy dodatek brudny ten mój akurat, ale nie widać tego na szczęście. E, Tutaj sukienka jest zapinana na, na guziki, które są przykryte takim paskiem materiału. No i co? Ogólnie sukienka wydaje mi się, że jest ładna. Krój jest fajny, bo on jest taki delikatnie rozszerzany, nie jest to jakaś taka bardzo mocno rozszerzona sukienka, ale wydaje mi się, że fajnie to wygląda, tak ogólnie rzecz biorąc. Ja już troszeczkę się tutaj <laughs> zaczynam dusić, więc sobie pozwolę rozpiąć ten guziczek i będę sobie tak chodzić. No i jeżeli potrzebujecie sukienki takiej na troszeczkę bardziej formalne wyjście, czyli właśnie z kołnierzykiem, coś takiego, no to ta sukienka jest bardzo fajna. Tyle, że właśnie jeżeli macie tak samo jak ja tutaj jakby tułów stosunkowo krótki, że tak powiem taki niewymiarowy, no to tutaj będziecie mieć ten sam problem co ja, czyli że ta sukienka będzie po prostu za nisko dla Was. Ogólnie oceniam sukienkę no, na ładną. Też to, że ona jest bawełniana, jest bardzo fajne, bo będzie nam po prostu dzięki temu przewiewniej. Wydaje mi się też, że długość tutaj jest taka dla mnie osobiście komfortowa, bo ona jest no, przed kolano, nie jest to za, ani za krótkie, ani za długie. Wydaje mi się, że nie skraca sylwetki. No i gdyby nie to właśnie, że tutaj ta góra dla mnie jest po prostu nieodpowiednia, no to pewnie bym sobie ją zostawiła. Chociaż nie wiem, czy nie jest dla mnie też za bardzo troszeczkę zabudowana. Także w każdym razie, jeżeli lubicie zabudowane sukienki, lubicie takie ażurowe wzory, hafty, no to myślę, że to będzie sukienka dla Was. Plus właśnie, że jest bawełniana. Mamy też tutaj ten paseczek do kompletu, chociaż szczerze mogliby dać ten pasek jakiś taki, chociaż może wtedy by to było za ciężkie, jakby dali jakiś taki bardziej wyróżniający się pasek. Rękawy są szerokie, co ja osobiście lubię, nie lubię, jak mi tutaj ściska. No i znowu to, co też u mnie zazwyczaj, czyli Linia tutaj ramion jest obniżona, przez co no też to tak właśnie jak podnoszę ręce do góry, to mnie ciągnie. Także jeżeli też tutaj na górze jesteście troszeczkę węższe, no to wtedy będziecie tutaj też mieć problem. O, jakby to było tak, to wtedy bym tutaj takiego problemu nie miała. W każdym razie, jeżeli Wam się podoba, no to jakościowo jest ok, natomiast jeżeli chodzi tutaj o jakby proporcje, no to dla mnie nie bardzo. Teraz już jest ostatnia sukienka. W tej sukience pokładałam największe nadzieje, bardzo mi się podobała na stronie i uważam, że jest taka fajna, codzienna i bardzo, bardzo, bardzo <laughs> chciałam, żeby była na mnie dobra. Ale no niestety mamy tutaj ten sam problem, co w przypadku wszystkich pozostałych sukienek, czyli ta góra jest po prostu dla mnie za długa, przez co tutaj mi się sukienka opiera na biodrach, zawija mi się do góry, no i tutaj mam przez to po prostu za dużo luzu i wyglądam, jakbym miała tą sukienkę tutaj po prostu no, zdecydowanie za dużą. E, właśnie zarówno w barkach tutaj, jak i no tutaj, że tak powiem, w biuście, o w tej okolicy. Tu z tyłu też mi się tak brzydko marszczy, także no niestety. Ja mam rozmiar trzydzieści osiem i sukienka kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, jest wykonana w stu procentach z lyocellu. Um, ogólnie odczucie na skórze jest bardzo przyjemne. Pierwszy raz mam tego typu materiał na sobie i naprawdę bardzo um, miły jest ten materiał i taki e, daje troszeczkę efekt chłodzenia, także to jest na wielki plus. Na kolejny plus jest to, że tutaj mamy zatrzaski, także nie trzeba zapinać guzików, to mi się bardzo podoba. Um, złote elementy wykończeniowe, też mi się to bardzo podoba, no ale niestety, kurczę blade, no ta sukienka tutaj na mnie jest za szeroka, w związku z czym jej na pewno nie zostawię, ale jeżeli Wy szukacie takiej sukienki i nie jesteście tacy krótcy, że tak powiem, tutaj w tej okolicy jak ja, albo potrzebujecie na przykład troszeczkę więcej miejsca na biust, no to tutaj to miejsce jest. No tutaj fajnie, fajnie wygląda ta sukienka, fajnie podkreśla tutaj, um, robi nam troszeczkę taką nawet klepsydrę, bym powiedziała, bo i te ramiona przez to, że tutaj mamy te takie um, szlufki, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak to się nazywa, e, przez to, że mamy tutaj te takie ozdobne elementy, no to właśnie wydają się troszeczkę szersze, przez co um, tutaj właśnie tworzy nam się taki troszeczkę efekt klepsydry, tym bardziej, że mamy też rozszerzoną tą spódnicę, znaczy tą sukienkę. Coś, co mi się tutaj na pewno nie podoba, no to ten pasek, bo uważam, że do tej sukienki, no jakby ten pasek był zrobiony chociażby tak jak w tej niebieskiej sukience, no to wyglądałoby to o niebo lepiej. Tutaj no zwisa jakieś takie coś, trochę, no nie wiem, no ja może nie umiem tego po prostu um, zawiązać, no ale tak to też dobrze nie wygląda, chociaż może tak trochę lepiej. No, no nie wiem, ten pasek tutaj to jest, wydaje mi się, największy minus oprócz jakby kroju dla mnie tej sukienki, w sensie tej długości tutaj. Także wracając do tego paska, no to niestety, ale moim zdaniem jest to naprawdę no, no minus. W sukience za sto sześćdziesiąt złotych taki pasek uważam, że
że nie powinien się znaleźć, że tutaj powinno być coś innego dane i że to powinno po prostu być lepiej zrobione, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Także w każdym razie ja uważam, że ta sukienka jest bardzo ładna. Jeżeli Wam się podoba, jeżeli nie przeszkadza Wam ten tutaj pasek i lubicie taki krój sukienki, no to myślę, że warto. Kolor też jest przepiękny. Ja uważam, że dobrze wyglądam w ogóle w takich kolorach i no, no lubię, lubię takie delikatne, pastelowe róże. Bardzo często właśnie tego typu kolory wybieram. No i tutaj trochę mi szkoda tej sukienki, ale no co zrobić? Muszę zwrócić.
Ostatnią rzeczą, którą sobie zamówiłam w Mohito, jest ta kurtka, którą mam w rozmiarze trzydzieści sześć. Ona jest wykonana praktycznie w całości z poliestru i mam tutaj rozmiar trzydzieści sześć i kosztowała mnie sto siedemdziesiąt złotych bez grosza. I co? Powiem szczerze, że bardzo mi się podoba. Jest taka trochę oversize'owa. Tutaj jest krótsza, mamy tutaj gumeczkę, mamy kieszenie. Zapinana jest na, to są napy chyba? No na takie zatrzaski w każdym razie. Um, mamy złote elementy ozdobne, kolor bardzo ładny, taki ciemniejszy, brudny róż, może lekko wpada w fiolet, bardzo mi się podoba. Można ją sobie tutaj wyżej zapiąć. I wtedy ona wygląda w ten sposób, także jak na przykład będzie chłodniej, będzie wiało, no to tutaj można sobie o zapiąć. Ona jest ogólnie taka mięsista, bardzo przyjemna w dotyku. Myślę, że wygląda fajnie. Mój mąż powiedział, że wygląda bardzo modnie i że mam sobie ją zostawić, <laughs> także chociaż jeden przedmiot z tego haulu zakupowego sobie zostawię, bo też mi się bardzo podoba. Myślę, że będzie fajnie wyglądać zarówno do właśnie takich wąskich spodni, jak i do troszeczkę um, szerszych spodni. W sensie chodzi mi o to, że wszystko, co będzie tutaj miało wysoki sen, będzie, wydaje mi się, dobrze wyglądać z tą kurtką. Wykonanie też jest bardzo ładne. No, to po prostu naprawdę ta sukienka mi się bardzo... Boże, sukienka, co ja mam z sukienkami? Ta kurtka mi się bardzo podoba i no myślę, że na wiosnę i jakieś tam powiedzmy troszkę chłodniejsze letnie wieczory będzie w sam raz. Także to serdecznie polecam. Zresztą sprawdzałam przed chwilą na stronie i widziałam, że praktycznie wszystkie rozmiary oprócz tych takich no dość małych, że tak powiem, czyli trzydzieści dwa i trzydzieści cztery jeszcze na stronie jest w tym momencie, ale już trzydzieści sześć tego rozmiaru, który ja mam na sobie, nie ma. Ale może wróci, albo stacjonarnie jest dostępny. W każdym razie podlinkuję Wam oczywiście na dole e, wszystkie te produkty, które dzisiaj mierzyłam. No i tak jak mówiłam, najbardziej podoba mi się ta kurtka. <laughs> Uważam, że jest naprawdę przeurocza. Fajnie wygląda. Fajna jest ta gumka. Jest właśnie taka, że jak chcę podkreślić talię, no to tutaj super. Fajnie, podoba mi się, naprawdę mi się podoba, także tu jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że mężowi się też podoba, więc sobie zostawię. Także jakby te zakupy nie są takie do końca nieudane.
Coś, co jeszcze tutaj chciałabym powiedzieć a propos tej kurtki, no to to, że tutaj rękawy są naprawdę długie. Dla mnie one są aż troszeczkę <laughs> za długie, bo myślę, że to będzie widać, wystają mi w sumie praktycznie um, same końcówki palców. Ale nie przeszkadza mi to. Podoba mi się ta kurtka, mimo tego, że tutaj też powinna być no troszeczkę, troszeczkę węższa. Może gdybym wzięła mniejszy rozmiar, to by było lepiej, ale no ja i trzydzieści cztery to już <laughs> chyba trochę przesada. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się moje zakupy, moje mierzymy podobało. Jeżeli macie jakieś sugestie co do tego, jakie um, rzeczy powinnam tutaj mierzyć, czy w ogóle chcecie, żebym to mierzymy nagrywała, czy nie, to oczywiście zapraszam do komentarzy na dole, dajcie znać, co Wy myślicie. Dajcie też znać, co myślicie o tym, jak te sukienki ogólnie wyglądały, jak są uszyte i ogólnie o tych produktach, które dzisiaj tutaj pokazywałam. A ja jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Pa!